Dzień dobry. Moim gościem jest dzisiaj prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezydencie, jak Warszawa jest przygotowana na koronawirusa?
No, jeżeli chodzi o zabezpieczenie epidemiologiczne miasta i w ogóle całego kraju, to jest to odpowiedzialność rządu. Wiem, że pan premier występował ostatnio na konferencji prasowej i uspokajał. Chociaż wydaje się, że na przykład te termometry można było kupić trochę wcześniej na lotnisku Okęcie, ale okej, rząd wszystkich uspokaja, że zabezpiecza i kontroluje sytuację. Natomiast my się w 100% oczywiście zastosujemy do wszystkich zaleceń rządowych. Myśmy starali się informować zdroworozsądkowo mieszkańców o tym, jak się zachowywać, jak powinno się zachować w tego typu sytuacjach, no bo uznaliśmy, że taką informację możemy podawać. Natomiast jeżeli chodzi już o kontrolę całej sytuacji, to jest to odpowiedzialność rządu, czyli w tym wypadku wojewody, jeżeli chodzi o teren miasta.
Czy macie takie doniesienia, że rodzice w niektórych szkołach panikują, że nie wysyłają dzieci do szkół?
Nie mamy takich doniesień o panice, natomiast rzeczywiście czasami dochodzą do nas informacje dotyczące decyzji dyrektorów szkół, zwłaszcza a propos dzieci, które wracają z ferii we Włoszech. No niektórzy rzeczywiście próbują chuchać na zimne. Wydaje się, że w tak poważnej sytuacji można to zrozumieć.
Skoro już jesteśmy przy szkołach, to chciałabym zapytać o materiał, który dziennikarze Onetu przygotowali. Mianowicie, że w jednej z ursynowskich szkół, czyli dzielnicy, w której pan prezydent także mieszka, jest ogromny problem z boiskiem, że to boisko jest wysypane materiałem rakotwórczym, rodzice się boją, dzieci chorują, wracają do domu całe brudne. Co miasto zrobi z tym problemem?
No, traktujemy takie doniesienia bardzo poważnie. Oczywiście to było wszystko sprawdzone przez dzielnicę i przez samego burmistrza. Wszystko ma atesty i pozwolenia, dlatego że w Polsce nie można budować boisk i jakichkolwiek tego typu miejsc bez odpowiednich pozwoleń i atestów. Te wszystkie atesty to boisko ma, ale ponieważ pojawiały się takie sygnały, traktujemy to bardzo poważnie. Myśmy się zwrócili do Sanepidu o to, żeby dokonał kontroli wszystkich boisk tego typu, które używają takiej technologii. No jeżeli okazałoby się, że rzeczywiście Sanepid by potwierdził te niepokojące doniesienia, no to w tym momencie będziemy przygotowani do reakcji.
Z tego, co pisali dziennikarze Onetu, urzędnicy ratusza trochę bagatelizują. Najpierw zlecili, burmistrz Ursynowa zlecił przygotowanie ekspertyzy, a potem zaczął podważać jej miarodajność. To jakoś w sprzeczności stoi z tym.
Chodzi o to, że rzeczywiście tam się wkradło trochę nieścisłości, dlatego że na początku podawane były zupełnie inne miary, dlatego że Co innego są miary, które się opracowuje a propos na przykład zabawek, czyli plastiku, który można wziąć, dziecko może wziąć do ust, a co innego, jeżeli się na tym gra w piłkę. Więc tam się rzeczywiście trochę pojawiło, że tak powiem, szumu co do komunikowania tego, jakie normy są dozwolone, ale myśmy to bardzo dokładnie sprawdzili w momencie, kiedy się pojawiły tego typu sygnały i te normy, one wszystkie absolutnie były sprawdzane. Natomiast ponieważ bardzo traktujemy poważnie bezpieczeństwo i zdrowie warszawianek i warszawiaków, dlatego zwróciliśmy się do sanepidu dodatkowe kontrole. Bo jeżeli się pojawiają tego typu doniesienia, no to natychmiast trzeba je sprawdzać. I prawdą jest to, że prawo unijne się zmieniało. W ostatnich latach te normy były jeszcze bardziej podwyższane, one są coraz bardziej restrykcyjne, w związku z tym te boiska, które były budowane w ostatnich latach, one spełniają jeszcze bardziej restrykcyjne warunki, ale wszystko dokładnie sprawdzimy, tak żeby nie było żadnych wątpliwości.
A ile w ogóle takich boisk jest w Warszawie?
Czekamy tutaj na... Dokładnie to liczymy, dlatego że te technologie się zmieniają. Te technologie się zmieniają. Takich boisk sprzed roku 2015 jest kilkadziesiąt, natomiast w bardzo wielu z nich była wymiana nawierzchni przez ten czas. Sprawdzamy to dokładnie w tej chwili w każdej dzielnicy, ile jest takich boisk i gdzie nie było wymiany nawierzchni. No i poprosiliśmy Sanepid o sprawdzenie wszystkich tych boisk. Jeżeli tylko będzie werdykt Sanepidu, który by podważał bezpieczeństwo, natychmiast będziemy reagować. Ale na razie poczekajmy. Wszystkie te boiska sprawdzamy, wszystkie one mają atesty, wszystkie były realizowane zgodnie z pozwoleniami, zgodnie z tymi normami, które obowiązują w Unii Europejskiej, ale będziemy na pewno temu się bardzo dokładnie przyglądać, dlatego że każdy tego typu sprawa musi być potraktowana z najwyższą starannością.
Kilkanaście dni temu otworzył pan aleję imienia Pawła Adamowicza w Warszawie w parku Tadeusza Mazowieckiego. Czasami mam takie wrażenie, że pan jest atakowany równie brutalnie, jak był prezydent Gdańska przez telewizję publiczną. Jak to jest żyć z takim poczuciem, że się jest hejtowanym? Chociażby przez telewizję publiczną.
Więc to jest dosyć spora różnica, dlatego że jeżeli chodzi o telewizję publiczną, dlatego że jeżeli chodzi o hejt w polityce, to on jest wszędzie. I każdy polityk musi mieć twardą skórę, dlatego że ten hejt się pojawia zwłaszcza na mediach społecznościowych. I chyba nie ma polityka w tym kraju, który by kiedyś nie miał styczności z hejtem i on się niestety, trzeba przyznać, pojawia z bardzo wielu stron. Natomiast tutaj mamy do czynienia z czymś zupełnie innym, z hejtem zinstytucjonalizowanym za publiczne pieniądze. Dlatego, że po pierwsze mamy doniesienia, że w bardzo wielu ministerstwach, w służbach działają grupy hejterskie za pieniądze podatników. One się potwierdzają, niektóre z tych doniesień. Gdzie indziej zadajemy pytania, czy to prawda. No i sama telewizja, tak zwana publiczna, tak naprawdę pisowska i rządowa, w tej chwili głównie zajmuje się manipulacją, szczuciem, no i rzeczywiście propagacją hejtu. I to jest znacznie bardziej niepokojące, dlatego że to jest fenomen, który ma zupełnie inny wymiar, na który się wydaje setki milionów złotych z naszych wspólnych pieniędzy. I co mnie najbardziej smuci, to to, że ta olbrzymia tragedia, morderstwo prezydenta Adamowicza, najwyraźniej nikogo po tamtej stronie, jeżeli chodzi o telewizję publiczną, niczego nie nauczyła.
Ja po tej wielkiej tragedii sam się zacząłem zastanawiać, jakich słów używam, czy nie przesadzam. Zacząłem specjalnie pilnować tego, żeby miarkować się, jeżeli chodzi o swoje wypowiedzi publiczne, mimo że one nigdy nie były jakieś specjalnie agresywne. Natomiast telewizja publiczna nie wyciągnęła z tego żadnych wniosków i ta telewizja pisowska dalej szczuje. Po śmierci prezydenta Adamowicza pojawiło się mnóstwo tego typu materiałów, które właśnie można podciągnąć pod manipulację czy hejt. No i niestety ci, którzy się PiS-owi nie podobają, których PiS traktuje jako zagrożenie. Na przykład w pewnym momencie ja, czy w tej chwili marszałek Senatu, czy nasza kandydatka na prezydenta Małgorzata Kidawa-Błońska podlegają temu zinstytucjonalizowanemu hejtowi. I co więcej, partia rządząca też próbuje niektórych odhumanizować, bo to, że w Sejmie padają słowa, że twarde czy ostre, to ja to jestem w stanie zrozumieć, ale czasami próbuje się postawić niektóre osobowości opozycji niejako poza nawiasem naszej wspólnoty narodowej, przez cały czas je atakując, tworząc jakieś dziwne supozycje, że my nie działamy na rzecz dobra wspólnego, czy nie jesteśmy prawdziwymi Polakami, dzieląc nas na sorty. No niestety rzeczywiście to ostatnio osiąga rozmiary dotąd niespotykane.
Prezydent Jacek Jaśkowiak powiedział kiedyś w wywiadzie, że nosi kamizelkę kuloodporną, kiedy się znajduje w miejscach publicznych. Czy pan też stosuje jakieś zabezpieczenia tego typu?
Bardzo trudno jest stosować takie zabezpieczenia na co dzień, dlatego że czym innym osoba premiera czy osoba prezydenta, która jest przez cały czas chroniona i która pełni zupełnie inne funkcje, natomiast samorządowiec musi być blisko ludzi, musi być na ulicach swojego miasta. Ja chodzę po mieście, chodzę po różnych sklepach, restauracjach, po ulicach, jeżdżę metrem, jeżdżę tramwajem, jeżdżę autobusem. No nie da się doprowadzić do takiej sytuacji, że się ma 100% ochrony, a jeżeli taka sytuacja ma miejsce, no to ona po prostu utrudnia sprawowanie urzędu. Więc oczywiście tam, gdzie wiele dni wcześniej jest zapowiedziany mój udział, zwłaszcza w imprezie masowej, rzeczywiście staramy się wtedy być bardzo ostrożni, natomiast to nie jest możliwe na co dzień.
A co to konkretnie znaczy? Ma pan ochroniarzy, ma pan kamizelkę?
No przede wszystkim staramy się, żeby była Straż Miejska na miejscu, informujemy czasami policję. No ostatnio na przykład na kweście Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy byliśmy bardzo ostrożni, dlatego że no, wszyscy mówili, że tego dnia po tym, co się stało rok wcześniej, trzeba rzeczywiście mieć oczy dookoła głowy. Ale w takich codziennych sytuacjach jest to niesłychanie trudne.
A ma pan takie momenty, kiedy się pan boi tego, co się może wydarzyć, kiedy się pan boi o swoją rodzinę? Bo to strasznie trudno jest wyobrazić sobie, jak się czuje polityk, za którym jednak chodzi ta kamera TVP, który ogląda w telewizji materiały mniej więcej takie, jakie swego czasu oglądaliśmy o Pawle Adamowiczu. Czy nie ma pan takich zwykłych ludzkich obaw o bezpieczeństwo swoje i najbliższych?
Oczywiście, że no, to jest pewna cena, która jest wpisana w ten zawód, pewne ryzyko, chociaż rzeczywiście takiego ryzyka, jak uświadomiła nam śmierć prezydenta Adamowicza, wcześniej nie było. I rzeczywiście to szczucie, bezustanne szczucie, no niestety podnosi to ryzyko i mam nadzieję, że ktoś wreszcie po tamtej stronie zda sobie z tego sprawę. Ja się nie boję, ja się czuję bezpiecznie na ulicach Warszawy, natomiast moi współpracownicy rzeczywiście mnie uczulają, żeby w niektórych sytuacjach być, no starać się być naprawdę uważnym. Z tym, że dzisiaj żyjemy w takim świecie, że dokładnie te same media, które dzisiaj pytają, nie mówię akurat o Onecie, ale które pytają mnie o bezpieczeństwo, w momencie, kiedy bym samochodem służbowym, ktoś by mnie podwiózł i kupiłbym bułki, jutro bym był w Fakcie na pierwszej stronie, że jak śmiałem wysiąść z samochodu i kupić bułki. W związku z tym no, żyjemy w takim świecie, pełno im hipokryzji, tego, że politycy są niepopularni, w związku z tym łatwo im uprzykrzyć życie. No z tym trzeba żyć. Gorzej jest z rodziną. Rzeczywiście każdy z nas na pewno w momencie, kiedy atakowana jest rodzina, kiedy ten hejt przelewa się poza politykę, to wtedy jest dużo ciężej. A niestety dzisiaj tak się dzieje, bo te same trolle, bardzo często opłacane, jak wszystko wskazuje na to, przez pieniądze pochodzące z podatków publicznych, atakują wszystkich równo, dlatego że oni nie robią żadnego rozróżnienia.
A jaka jest pana rola w kampanii prezydenckiej Małgorzaty Kidawy-Błońskiej? Czy ma pan jako polityk Platformy coś do zrobienia w tej kampanii?
Tak, chociaż ja jasno powiedziałem w momencie, kiedy formułowany był sztab, że ja nie będę miał bardzo dużo czasu, dlatego że zarządzanie tak dużym miastem jak Warszawa no, pochłania olbrzymią większość czasu. Natomiast zobowiązałem się do tego, że będziemy planowali wspólnie pewne akcje razem z innymi włodarzami dużych miast. Na szczęście pomaga mi pan poseł Protas, czy tak naprawdę nie pomaga, to on, na nim leży główna odpowiedzialność za przygotowanie kampanii samorządowej, to raczej ja jemu pomagam na co dzień. W związku z tym ja wspieram i strategicznie, i właśnie planujemy razem z innymi prezydentami kilka wspólnych inicjatyw. W tym zakresie się angażuję, ale w tym momencie najważniejsza jest właśnie wymiana dobrych doświadczeń, dlatego że my wszyscy przechodziliśmy bardzo trudne kampanie. I ja, i Aleksandra Dulkiewicz, i wymieniany Jacek Jaśkowiak. W związku z tym my naprawdę wiemy, jak w pewnych momentach się zachować, jak się przygotować do trudnych debat, w jaki sposób te kampanie prowadzić i w jaki sposób sobie dzisiaj radzić z tym, żeby dotrzeć do wszystkich, żeby umieć adresować swoje przesłanie do wszystkich, którzy tego przesłania oczekują w inny sposób, bo zupełnie o czym innym rozmawia się na Pradze Północ, a o czym innym rozmawia się na Wilanowie i trzeba wiedzieć, w jaki sposób to robić.
To co by pan doradził kandydatce Koalicji Obywatelskiej? Ona tak na razie ma bardzo niewyraźną tę kampanię. Za każdym razem, kiedy przemawia publicznie, mnożą się głosy, że to niewyraźne, że to bez energii, bez charakteru. Co by jej pan powiedział jako polityk, który wygrał wybory w Warszawie?
Po pierwsze bym się Doradził nie przejmować się tym, dlatego że ja pamiętam, jak moja kampania była przez cały czas krytykowana od rana do wieczora. I więcej, część to były rzeczywiście neutralne komentarze, ale olbrzymia większość to był po prostu zorganizowany hejt, gdzie najpierw próbowały mnie media publiczne porównywać do tym, którym się nie udała kampania. Później próbowano wyciągać jakieś dziwne wątki, które nie miały nic wspólnego z rzeczywistością, manipulować tą rzeczywistością, obrzucać bez przerwy błotem albo próbować wyszydzać. No to jest jakby dzisiaj w tej kampanii w kraju, w którym mamy takie media publiczne, niestety jest to na porządku dziennym. W związku z tym nie przejmować się tym, ale z drugiej strony oczywiście przez cały czas pracować nad sobą. Ta kampania zresztą jest coraz lepsza, ona jest coraz bardziej dynamiczna, to zresztą widać. Widać, że pojawiają się coraz więcej pozytywnych pomysłów od tego, jak pokazywać kandydatkę. No i przede wszystkim ciężka praca, dlatego że ja wygrałem tym, że rzeczywiście 10 miesięcy pracowałem od rana do nocy, nie przejmując się tym, co mówiły o mnie media i później wyszło na moje. Ja mówiłem, poczekajcie, my mamy bardzo ograniczone środki na kampanię, podczas gdy konkurencja ma media publiczne, ma spółki Skarbu Państwa, które bez przerwy współfinansują tak naprawdę pod stołem kampanię, dając reklamy prawicowym mediom, a my mamy te pieniądze, które możemy mieć i dopiero możemy je uruchomić w momencie, kiedy zaczyna się kampania. W związku z tym ta nierówność jest olbrzymia i dzisiaj się do tego trzeba przyzwyczaić. Zawsze, ale to zawsze. Kandydatów opozycji będzie widać mniej niż kandydatów popieranych przez rząd, dlatego że kandydatów popieranych przez rząd wspiera cała machina propagandowa telewizji pisowskiej i cała machina państwa, bo dzisiaj państwo przez PiS zostało tak naprawdę wplecione czy zaprzęgnięte w kampanię wyborczą kandydatów PiSu.
Uważa pan, że wyraźne poparcie Donalda Tuska dla Małgorzaty Kidawy-Błońskiej to coś, co jej pomoże, czy raczej wręcz przeciwnie, może zaszkodzić?
Ja uważam, że czym więcej osób charyzmatycznych, które są dobrze kojarzone, które mają jasne dokonania, popiera Kidawę Błońską, tym lepiej. I ja uważam, że to poparcie może tylko pomóc, bo Kidawa Błońska jest popierana przez bardzo szeroką gamę ludzi. Jest znacznie czymś więcej niż tylko i wyłącznie Koalicja Obywatelska, bo odwołuje się do znacznie szerszego elektoratu. I ja myślę, że jeżeli chodzi o ten elektorat najbardziej twardy Koalicji Obywatelskiej, to to na pewno pomaga. Natomiast gdzie może zaszkodzić poparcie Donalda Tuska? Raczej w tym elektoracie, który i tak na Małgorzatę Kidawę-Błońską by nie zagłosował.
Kto przejdzie do drugiej tury?
Na pewno Małgorzata Kidawa-Błońska, no i wszystko wskazuje na to, że urzędujący prezydent.
Kto wygra <laughs> drugą turę?
Ja uważam, że dzisiaj wszystko wskazuje na to, że to bardzo mocne poparcie dla Andrzeja Dudy zaczyna słabnąć, że wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że przede wszystkim to nie jest kandydat niezależny, że to jest kandydat, który nie ma żadnych swoich własnych dokonań, że wykonuje wszystkie polecenia PiSu i że ludzie zdają sobie z tego sprawę, ponieważ coraz gorzej oceniają rząd i widzą jego ewidentne wpadki, że ta kandydatura będzie słabnąć, chociaż do końca będzie trwała na pewno bardzo silna walka i dlatego trzeba pełnej mobilizacji po stronie opozycji. Wierzę w to, że Małgorzata Kidawa-Błońska wygra te wybory.
Bardzo dziękuję. Moim gościem był Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy. Ja już Państwu dziękuję. Widzimy się za tydzień, a wszystkie odcinki programu na VOD.pl. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.